Moi drodzy, już trochę czasu minęło od y, waszego udziału w programie Hotel Paradise. No i jesteście jedną z nielicznych par, które właściwie y, przetrwały i które tworzą związek. Jak się z tym czujecie?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, naprawdę.
Dobrze, tak, tak. <laughs>
A obawialiście się trochę tego wspólnego mieszkania?
Mm, Z jednej strony nie, bo jednak spędziliśmy ze sobą dwa miesiące. Oczywiście, dobra, nie było to nasze mieszkanie, był to hotel Paradise właśnie z innymi uczestnikami.
Tak, bez żadnych obowiązków. Tak naprawdę to nie było normalne życie, tylko takie, tak, no takie wakacje tak naprawdę.
No, takie wakacje, no tak.
Więc, y, więc teraz możemy zobaczyć, jak, jak to jest tak naprawdę, nie?
Ale, ale jest dobrze na razie.
Docieramy się powoli.
A czy wy na przykład myślicie o tym, żeby zalegalizować swój związek?
On już jest legalny.
Nie.
A tak, tak zalegalizować. <laughs> No on jest publiczny, tak, powiedzmy to tak, ale czy zalegalizować? No coś tam mam.
Ale rozumiesz, o co chodzi w ogóle?
Wiem, o co chodzi, wiem, o co chodzi.
Chodzi o ślub, ułatwię.
Wiem, o co chodzi, wiem doskonale, o co chodzi. Nie, nie, wiem doskonale, o co chodzi, e, na wszystko przyjdzie czas na pewno.
No dobrze, to w takim razie y, będziemy czekać z niecierpliwością, tak jak czekaliśmy na piątą edycję programu Hotel Paradise. Oglądacie?
Nie.
O kurczę, to jak ja mam dalej poprowadzić wywiad, jak ja tu miałam wszystkie pytania, wiesz, pod kątem tego przygotowane?
Słuchaj, powiem, powiem tak, obejrzeliśmy może dwa, trzy odcinki, mniej więcej wiemy, kto tam jest, co tam mniej więcej się dzieje.
Ojej.
E, no nie śledzimy tego, bo jednak w tych godzinach jesteśmy poza domem.
Skoro oglądaliście dwa, trzy odcinki, no to jakieś już y, mogliście wyrobić sobie y, zdanie, y, na przykład na temat uczestników. Y, Macie kogoś, y, komu szczególnie kibicujecie albo kto was irytuje?
No to z wizytówek, y, tak patrząc po tych wizytówkach, no bo pierwszy odcinek oglądaliśmy, to y, Michał jest taką osobą, która chyba nam obojgu y, szczególnie przypadła do gustu, bo jest taki rodzinny, wrażliwy, tak wygląda przynajmniej na takiego chłopaka. I też taki Grzegorz, którego y, wydaje mi się, że już nie ma y, w hotelu. Był taki bardzo pozytywny, energiczny, śmieszny i fajnie, fajną taką, fajną taką nutkę wprowadzał do tego całego hotelu.
A Eliza?
To któraś stanowa jakaś?
Taka, taka nowa, młoda.
No.
Młoda w sumie, młodsza ode mnie o rok. <laughs>
Młoda.
No, w sumie nie wiem, nie, nie, nie oglądałem tak naprawdę, co tam się działo. Wiem, że ona weszła chyba po jakiejś randce chyba i tyle na temat. Wiem, że coś tam się dzieje, że jest porównywa- porównywana do Wiktorii z naszej edycji.
Wiktorii.
E, dlaczego? Nie wiem, ale no, nie wiem, zobaczymy. My na pewno nadrobimy te wszystkie sezony. W sumie nie te całe sezony, ale ogólnie ten piąty sezon na pewno nadrobimy, żeby wiedzieć trochę więcej, co się dzieje, nie?
A poczekaj, a ty byłaś w Panamie, tak?
Tak.
Czyli, ale nie miałaś kontaktu z uczestnikami?
Nie, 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 nie. By, byliśmy w Panamie nagrywając teledysk właśnie. Byliśmy tam niestety tylko trzy dni. Widzieliśmy uczestników z daleka, willę też y, no troszeczkę tam mogliśmy zobaczyć.
No.
E, plażę najwięcej <laughs> widzieliśmy, więc tylko tyle, ale, ale naprawdę myślę, że Panama wygrywa z Zanzibarem.